Maj mamy czwórkę, moje drogie strzelce, czwórkę monet. A jeśli chodzi o pracę, to się nie macie co martwić. Jesteście po prostu dobrze usytuowani, ok? Ale z kolei martwicie się o swoje finanse. Więc radzę wam tego po prostu nie robić, bo możecie przyciągnąć jakieś dziadostwo, bo w sumie wasze finanse nie są w ogóle złe. Przynajmniej nie tak, jak mówicie, bo są ludzie, którzy mówią co innego, myślą co innego, a jeszcze co innego robią. Więc w tym wypadku u was jedno z tych może właśnie być, więc nie martwcie się, bo możecie przyciągnąć po prostu dziadostwo, a wcale u was nie jest źle. Coś zajdzie w maju. To może potrwać nawet i dłużej, to znaczy od maja się może zacząć, zajdą jakieś niesamowite zmiany, jakbyś się na nowo, drogi strzelcu, narodził. To będą zmiany takie o 180 stopni. A ja cały czas powtarzam, że zmiany są zawsze na lepsze, a zmartwychwstanie jest kartą dużych arkan. Więc to są zmiany naprawdę na lepsze. Dlatego nie powinieneś mieć żadnych oporów, tylko rozwijać się, bo to pomoże ci po prostu pójść tą drogą, którą iść powinieneś, mój drogi strzelcu. No i tutaj jest właśnie królowa kijów, strzelec, lew, baran. To może reprezentować was, czyli to jest z taką żelazną ręką też i kobieta, ale bardzo pomocna. Niemniej jednak, jeżeli przechodziliście jakieś właśnie sprawy prawne, administracyjne, urzędowe, to może być właśnie też i kobieta, która bardzo wam w tym pomoże. Ok? To może być też i lekarz, sędzia, adwokat, albo nawet i wasz boss w pracy. Jeżeli szukacie pracy, to być może właśnie ta kobieta będzie wam bardzo pomocna. Także strzelce, jeżeli to was reprezentuje, to dobrze, bo pomożecie po prostu innym. Niemniej jednak macie tutaj też szóstkę, na końcu szóstkę monet. To jest karta też takich spełnionych życzeń finansowych. Będziesz się dzielić z innymi.
To może się tyczyć ciebie albo kogoś z twojego bliskiego otoczenia, bo to są karty generalne, ale jeżeli to dotyczy ciebie, to dzielisz tutaj nierówno i jednym dajesz więcej, a drugim nic. Ta druga osoba tylko wystawia ręce, a równowaga musi być, bo jest tutaj po prostu waga. Także, a jeżeli nie ma u ciebie równowagi w braniu i w dawaniu, to nie idziesz tą drogą, którą trzeba. Ale jak to zrównoważysz, to będziesz po prostu na tej drodze, którą powinieneś iść. Także tu nie chodzi tylko o finanse, ale także i, tak jak powiedziałam, i emocje, i uczucia. A najwyraźniej nie jest to u ciebie zrównoważone, także coś musi tutaj pęknąć, ok? No i twoją pierwszym aniołkiem jest Archanioł Michał, mój drogi strzelcu, na maj. Jestem z tobą, daję ci odwagę, byś zmienił swoje życie i osiągnął cel. Tak jak powiedziałam, jakieś zmiany zajdą, bo najwyraźniej widać, że powstaniesz na nowo, zmartwychwstał, tak jakbyś zmartwychwstał, narodzisz się na nowo. Także jakiekolwiek zmiany by to nie były, a to masz wsparcie u Archanioła Michała. O, proszę, tutaj znowuż. Dawanie i przyjmowanie. Mój drogi strzelcu, to co powiedziałam w ostatniej karcie. Dawanie i przyjmowanie. Działanie całego wszechświata opiera się na cyklach podobnych do wdechów i wydechów. Jeśli ograniczasz się do wydechów, dawania lub wdechów, przyjmowania, wypadasz z rytmu wszechświata. Pamiętaj, że każdy wdech w swoim życiu zrównoważyć wydechem, a utrzymasz w ten sposób optymalny stan zdrowia i energii. Proszę bardzo. Dawanie i przyjmowanie. No i spędzaj więcej czasu na łonie natury. Rozwój duchowy, tak jak powiedziałam, emocje. I w pierwszym miesiącu macie raj i tutaj Archanioł Michał wam mówi, spędzaj więcej czasu na łonie natury. Czyli wasze emocje muszą być zrównoważone, inaczej to będą się was choróbska czepiać. Negatywne myśli i emocje doprowadzają do stresu, który też doprowadza do samosabotażu. Ok. I oczywiście kto cierpi na tym? Nasze zdrowie. Aha, na końcu jest tutaj siódemka, właśnie, siódemka monet.
Dla tych, którzy pracują, najwyraźniej jesteście boring. To znaczy, macie tą pracę, ale jakbyście stali w miejscu. Nie jesteście zbyt zadowoleni z tego, ok? Ale dla tych, którzy nie mają pracy, to jest z kolei jakaś stabilizacja, bo będziecie zadowoleni z tego, że macie tą pracę. Także wszystko jest na dobrej drodze. No i to by było wszystko, moje drogie strzelce. Dziękuję jeszcze raz. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, życzę wspaniałej wiosny i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie, a będzie Wam dane. Do widzenia.